Witam Państwa. Wczoraj tutaj mieliśmy trochę zamieszania, bo pan Kukiz nas pozwał do sądu i taki wyrok jest trochę dziwny, bo z tego wyroku wynika, że mamy mówić, że to ludzie pana Kukiza do nas przeszli, a nie struktury pana Kukiza przeszły do nas. Natomiast pretensja jest o to, że przeszli do nas ludzie ze Śląska, konkretnie z Gliwic, Bytomia i Zabrza. Przyszli do nas i przyszli do Komitetu Wyborczego Konfederacji. Myśmy nic takiego nie napisali, jak Państwo zerkną sobie, ja zresztą zamieszczę to na bloku. Tam nic nie było napisane, że do Komitetu Wyborczego, po prostu wstąpili do Konfederacji, a nie do... Żaden z tych ludzi nie kandyduje od nas, <laughs> więc sąd chyba nie zrozumiał, nie zapoznał się dokładnie z sytuacją. W związku z czym chyba będziemy apelowali od tego wyroku, bo on jest dla nas właściwie niegroźny niczym, no bo co nam za różnica, czy struktury przeszły, czy ludzie przeszli. Nawet koledzy ze Śląska właśnie mówią, panie Kukiz, pan może wygrasz łapiąc za słówka, a przegrywasz pan ludzi. No, powiedzmy jasno, to nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyśmy no, nie robili niepotrzebnych awantur tam, gdzie nie ma takiej potrzeby.
Panie prezesie, proszę powiedzieć, dzisiaj Sejm debatował i głosował nad wotum nieufności dla ministra rolnictwa. Z tego, co już wiadomo, minister nie zostanie odwołany, ale jakby pan skomentował to, w jakiej kondycji znalazło się polskie rolnictwo, także w kontekście protestów rolników z agrounii.
No, to jest w ogóle demagogia, no bo wiadomo, że jak minister jest z PiS-u, a PiS ma większość w Sejmie, to PiS ministra nie odwoła, bo gdyby PiS chciał, to samo by odwołało, prawda? W związku z czym jest to jakieś absurdalne działanie, to jest wszystko pod publiczkę, prawda, że opozycja chce dobrze, a PiS nie umie załatwić. Problem polega na tym, że w normalnym kraju nie istnieje minister rolnictwa, rolnicy sami wiedzą, kiedy siać, orać, rządź, prawda? Jacyś tam producenci traktorów, nawozów i tak dalej umieją dostarczyć to rolnikom, jacyś cwaniacy od rolników potem to kupują, żeby zarobić, prawda, i nam dostarczyć do miast, także to wszystko działa znakomicie bez ministra rolnictwa, on jest całkowicie zbędny. I on może tylko przeszkadzać. Jak świetnie powiedział Ronald Reagan, rząd nie może niczego, żadnego problemu rozwiązać, może tylko narobić kłopotów. No więc właściwie mamy ministra rolnictwa, który robi kłopoty. I zaczyna się absurdalna dyskusja, zgodnie z tą słynną zasadą Stefana Kisielewskiego, że socjalizm jest to ustrój, którym się bohatersko pokonuje trudności nieznane w żadnym innym ustroju. No i problem polega na tym, że akurat PiS nie potrafi jakiejś przeszkody <laughs> pokonać i zaczyna się dyskusja. Sytuacja rolnictwa No, przede wszystkim co do metod agrounii, to metody mi się nie podobają. Ja raczej sympatyzuję z partią kierowców, która uważa, że drogi są do jeżdżenia, a nie do tego, żeby je blokować. Natomiast gdyby ta agrounia wzięła się i poblokowała na przykład urzędy w ministerstwie, prawda? Na przykład, bo ja wiem, weszli sobie do ministerstwa i zablokowali wszystkie wychodki, żeby urzędnicy nie mogli tam się załatwić, to być może wywarłoby to jakiś skutek, bo czemu mają cierpieć niewinni kierowcy? Natomiast bardzo wiele postulatów agrounii jest słusznych. Drugie tyle to jest demagogia. No, wiadomo, że mamy półdemokrację, więc musi być demagogia. I w szczególności mnie postulat, żeby nie było żadnego embargo na eksport do Rosji, do Ukrainy, wszystko jedno gdzie, prawda? Handel powinien być wolny i wszelkie embargo szkodzi. No, ja może podam taki przykład, przepraszam, że się rozwiodłem na ten temat. Powiedzmy sobie, że ja tutaj z panem mamy synów, tak? I nasi synowie postanawiają, że pana syn sprzeda mojemu samochód. Znaczy, że obaj na tym skorzystają. No więc widocznie mój syn bardziej potrzebuje samochodu niż pański, a pański bardziej potrzebuje pieniędzy niż mój. No, korzystają. Jeżeli teraz którykolwiek z nas, wszystko jedno pan czy ja, zabronimy tym synom dokonania tej transakcji, to obaj na tym stracą. Jest wszystko jedno, czy pan to nałoży, czy ja. Czy jest obojętne, czy Rosja nałoży sankcje na Polskę, czy Polska na Rosję, i tak obie strony na tym stracą. I to jest znów zabawa głupiego, prawda? Ja będę walił po głowie, prawda, twojego klienta kijem, a twojego też wali po głowie. Obie strony na tym tracą i przepraszam, no, jak długo możemy pozwalać politykom uprawiać sobie politykę, zamiast pozwolić sadownikom uprawiać sady? No, to jest problem.
Panie prezesie, czy ustawę Wilczka przyjąłby pan taką, jaka była, czy może jakieś modyfikacje przydałyby się do tej ustawy?
Od czasów pana Wilczka nastąpił pewien postęp, że tak powiem, ideologiczny i za czasów, znaczy w ustawie oryginalnej Wilczka było 11 dziedzin, gdzie jednak nie było wolnego rynku. Tam telewizja, produkcja wódki, broni, tam 11 takich ustaw. Nawiasem mówiąc, obecnie jest 430 ustaw, gdzie trzeba jest reglamentacji, nawet w transporcie drogowym czy czymś tam. Otóż moim zdaniem te 11 można by jeszcze zredukować do jakichś 4-5, bo już no, nie ma potrzeby reglamentacji wszystkiego.
Panie prezesie, proszę powiedzieć, odnieść się do kwestii 13. emerytury, którą proponuje Prawo i Sprawiedliwość. Jakby pan skomentował ten pomysł?
No jest to kiełbasa wyborcza klasyczna. Nawiasem mówiąc, nie wiem, dlaczego robią to przed wyborami do Parlamentu Europejskiego. Przecież to nie ma nic wspólnego z Unią Europejską. <laughs> Tak, obiecywanie ludziom czegoś, czego nie można załatwić Unii, bo my idziemy do wyborów i mówimy, o co będziemy walczyli w Unii, prawda? Żeby na przykład nie powstała armia Unijna, żeby Unia nam się nie wtrącała do tego, że nie narzucała nam jakiś tam LGBT czy czegoś tam, żeby Unia nie domagała się, żeby był minimalny VAT 15%. Co prawda, to nie ma żadnego znaczenia, bo sami żeśmy nałożyli 23, <laughs> więc to, że Unia nam za 15, ale dla samej zasady. Przypominam, że Rumunia i Węgry obniżyły to do odpowiednio 9 i 13% i skutki są bardzo dobre. I Unia nawet nie wrzeszczy, że złamano dyrektywę unijną. Także, no ale powtarzam, trzeba zabronić Unii ingerowania tam, gdzie to nie jest potrzebne, bo chcę powiedzieć, czasami są te potworne głupstwa, które robią nasi. I czasami nawet by chciał, żeby tam z Unii ich potrząsnięto, ale proszę Państwa, to my powinniśmy o tym decydować. Niech Unia nam mówi ewentualnie, co jest źle, ale tak naprawdę to więcej zła płynie z Unii niż w drugą stronę, także już nie te czasy, proszę Państwa, te piękne czasy były lat temu 25, kiedy nasza kultura zwyciężała, co było widać po tym, że policjanci niemieccy zaczęli brać łapówki, a nie polscy przestali, prawda? Więc nasza kultura była zwycięska, ale teraz no, może by warto było zacząć wrócić do normalności.
Panie prezesie, temat strajku nauczycieli cały czas się pojawia w mediach i cały czas jest to bardzo żywa sprawa i najpewniej będzie do wyborów europarlamentarnych. Proszę powiedzieć, po pierwsze, co pan sądzi o tych protestach nauczycieli jeszcze raz naszym widzom, a po drugie, co pan sądzi o związkach zawodowych? Czy należałoby je zdelegalizować?
Przede wszystkim dziwię się, że pan prezes Broniarz jeszcze nie siedzi w więzieniu. Jak w Stanach Zjednoczonych kontrolerzy powietrzni uważają, że są solą ziemi, prawda, bo jak nie one samoloty się uziemią, ogłosili strajk, to Reagan wsadził przywódców związkowych wszystkich do kryminału i posadził w to miejsce pilotów, znaczy wojskowych kontrolerów powietrznych, prawda, i od razu związkom rura zmiękła. I tak trzeba zrobić. Pan Broniarz powinien siedzieć w więzieniu za zagrażanie procesom nauczania, to się odbije na dzieciach. To nie to, że dzieci parę razy nie pójdą do szkoły. To chodzi o to, że dzieci się nauczą, że można bimbać sobie pracę, nie chodzić do pracy, prawda, i to tym dzieciom zostanie. Ten człowiek demoralizuje młodzież i powinien pójść siedzieć. A co do związków w ogóle, to wszystkie związki na powązki. I to nie o to chodzi, że ci przywódcy związkowi są źle. To nie o to chodzi. Przywódcy związkowi są dobrzy. Tylko nie zdają sobie sprawy ze zjawiska zwanego dylematem więźnia. To jest jedna z 37, 39, nie pamiętam, sytuacji teoretycznych, która jest taka sytuacja, że wszyscy chcą dobrze, Działają racjonalnie, a wynik wychodzi fatalny. I w tym momencie należy ingerować. No, przykładowo, każdy by chciał, żeby móc kraść, ale jak wszyscy będą kradli, no to będzie nieszczęście, w związku z czym istnieje zakaz kradzieży. To samo jest z związkami zawodowymi. Jeżeli związek zawodowy szewców wywalczy podwyżkę, wywalczy. I szewcy są zadowoleni. Teraz uwaga, do tej podwyżki rząd dorzuci tam PIT, VAT, coś tam jeszcze, prawda? Rząd jest zadowolony, bo dostanie wyższe podatki z tego wszystkiego, ale to wszystko będzie doliczone do ceny butów. Tak? A teraz Związek Zawodowy Stolarzy wywalczy sobie podwyżkę. I stolarze są zachwyceni, dostali podwyżkę, rząd jest zachwycony, dolicza do tego VAT, PIT, CIT i tak dalej i rząd ma to. I wszystko jest dobrze, póki stolarz nie pójdzie kupić butów, a szewc nie pójdzie kupić stołu. I nagle się okaże, że on więcej stracił niż zyskał, no bo te podatki doszły jeszcze. Prawda? I dlatego trzeba zabronić działania związków zawodowych, bo działacze chcą jak najlepiej. Ja nie odbieram dobrej woli. Tylko niestety taki jest układ, że związki zawodowe z samej swojej istoty są szkodliwe, prawda? Dla państwa, takie jakie ono było. Pamiętam przecież jak w Wielkiej Brytanii Związek Zawodowy Górników działał, to polski rząd przecież dawał pieniądze, Sowieci dawali pieniądze Cargillowi, ale Polacy przede wszystkim, przywódcy związków zawodowych brytyjskich, żeby robili strajki. Z korzyścią polskiego górnictwa. A Amerykanie dawali pieniądze na Solidarność, prawda, żeby podkopać PRL. <laughs> Jak chcesz zniszczyć taki kraj, popieraj w nim związki zawodowe.
Panie prezesie, pytanie, czy można rozwiązać problem ZUS-u zgodnie z prawem, tak aby ludzie nie potracili obiecanych pieniędzy? Ogłoszenie bankructwa, pomimo że słuszne, raczej nie jest dobrym rozwiązaniem.
Jeżeli dalej pójdzie tak, to bankructwa nie trzeba będzie ogłaszać, tylko po prostu ZUS któregoś dnia ogłosi, że nie ma pieniędzy. Także to jest istotne i trzeba, im wcześniej zrobimy konieczne reformy, tym lepiej. Gdybyśmy my doszli do władzy lat temu 25, to wszyscy mieliby emerytury, nie byłoby żadnego problemu. Od tego czasu to zostało wydane na rozkradzione, prawda, zmarnowane, fundusz emerytalny na emerytury pomostowe, tam przyspieszone. Kto mógł, to rozkradał ten fundusz? Nie tylko politycy, ale wszyscy szarzy ludzie. Kto mógł, to kradł. Jak można kraść, to się kradnie. I na tym polega socjalizm. I proszę Państwa, i tych pieniędzy nie ma w ogóle. Otóż co trzeba zrobić? Póki jeszcze trochę jest mienia państwowego. Trzeba powiedzieć, że wszystko prywatyzujemy, ale uwaga, teraz już wszystkie pieniądze muszą iść na fundusz emerytalny. Lat temu 20 mówiliśmy, że trzeba dać 20% na fundusz emerytalny.
Potem 25, 30, teraz trzeba dać już wszystko. Zostało już bardzo niewiele. No jeszcze koleje, tam jakieś kopalnie zostały, stocznie, nie, stocznie to już nie ma, szkoły, szpitale, no coś tam jeszcze zostało mienia państwowego, prawda? I to jest całkiem spory majątek. Myśmy tak to liczyli parę lat temu, nie wiem, w tej chwili może coś się zmieniło. Parę lat temu żeśmy liczyli, to nam starczyłoby na jakieś 3 lata wypłaty emerytur. W związku z czym trzeba zrobić tak, trzeba powiedzieć młodym ludziom tak. Kochany, idziesz do pracy i wiesz, że emerytury nie dostaniesz. Nawiasem mówiąc, parę lat temu, już 2 lata temu chyba temu, zdarzył się przypadek, że w Lublinie do oddziału ZUS-u wszedł młody człowiek, który zakładał firmę i pytał się, ile będzie płacił składki ZUS-owe, powiedzieli mu 1200, a ile będę miał emerytury. A Ulrika powiedziała, a to pan nie wie, że żadnych emerytur już nie będzie. <laughs> Bardzo szczerze działa. I tak rzeczywiście nie będzie. W związku z tym młodym ludziom powiemy tak. Zamiast płacić 1300, bo teraz już jest 1300, zamiast płacić 1300 na ZUS, zapłacicie połowę, tam powiedzmy 750 czy ileś tam, no, tam wyjdzie. I to nie jest na waszą emeryturę. To jest spłata zadłużenia emerytalnego w tym. A będziecie płacili mniej, a emerytury to już troszcie się sami, prawda? Najlepiej miejcie dużo dzieci i niech was na starość utrzymują, prawda? Albo odkładajcie, albo ubezpieczcie się prywatnie. To nas już nie interesuje. Młodzi ludzie potwierdzą to z radością, bo młody człowiek tak nie myśli specjalnie o emeryturze, tylko myśli o tym. Aczkolwiek pamiętam, widziałem za komuny jeszcze rysunek świętej pamięci Karola Ferstera w życiu Warszawy, zając dzieciaka, który pierwszego dnia szkoły w pierwszej klasie wraca, rzuca to listę w kąt i mówi: psia krew, jeszcze 55 lat do emerytury.
Panie prezesie, proszę powiedzieć, co pan sądzi o budowie elektrowni atomowej w Polsce?
Chińczycy budują 8 elektrowni atomowych rocznie, jakoś to wszystko działa. Amerykanie mają już chyba 108 czy coś takiego i same wszystkie prywatne działają. I po prostu, jeżeli jest to opłacalne, to trzeba to budować. Od tego są prywaciarze, żeby budowali taką elektrownię, jak jest opłacalna. A jak nikt nie będzie chciał wybudować, znaczy, że to jest nieopłacalne. <laughs> I tyle. Państwo się nie powinno zajmować geszeftem. Od geszeftu są geszefciarze. Od budowy elektrowni są specjaliści od budowy elektrowni, a nie politycy. Po prostu i zwyczajnie. Bo jeżeli rząd będzie budował, załóżmy, elektrownię, to będzie brał pod uwagę względy tam ludnościowe, żeby kobiet było dużo, żeby tu przyszli robotnicy, to więcej małżeństw będzie, sprawy socjalne. A geszefciarz bierze pod uwagę tylko i wyłącznie zysk. I dzięki temu buduje tanio i prąd elektryczny potem jest tani.
Panie prezesie, proszę powiedzieć, tutaj padło takie ciekawe pytanie. Jaka by była pierwsza rzecz, jaką by pan zrobił, gdyby pan był prezydentem? No oczywiście, jakby prezydent w Polsce miał w ogóle coś więcej do powiedzenia.
Coś do powiedzenia. Pierwsza rzecz, którą bym zrobił, mógłbym to zrobić w ciągu pierwszej sekundy urzędowania, jest to zlikwidowanie ograniczeń prędkości na autostradach.
<laughs> To jest rzecz, którą mogę zrobić, bo to nie wymaga żadnych nakładów, a jest kompletnym absurdem. Są samochody potrafiące jeździć 250 na godzinę, czy 300. Są drogi, po których można jeździć 250 na godzinę, a tam jest maksymalna prędkość 130 czy coś koło tego, także to jest absurd zupełny.
Panie prezesie, w ostatni weekend Polonia amerykańska protestowała przeciwko ustawie 447 w różnych miastach w Stanach Zjednoczonych. Proszę powiedzieć, czy pan takie protesty popiera, czy uważa, że coś może z nich wyniknąć?
Proszę Państwa, powiedzmy sobie jasno. Rząd polski powinien notyfikować rządowi Stanów Zjednoczonych i Izraela, że ponieważ w żadnym kodeksie cywilnym żadnego znanego w historii kraju nie było zasady, że jak umiera obywatel narodowości chińskiej, to dziedziczy po nim zupełnie inny, niespokrewniony obywatel narodowości chińskiej. Jest to nacjonalizm skrajny, nieznany kodeksom prawa. W związku z czym rząd polski nie będzie podejmował żadnej dyskusji na temat oddawania mienia po pomordowanych Żydach zupełnie innym, niespokrewnionym Żydom, a nawiasem mówiąc, to by wymagało badań typu ustawy norymberskie, żeby sprawdzić, kto był Żydem, a kto z tych, którzy dostają te pieniądze, są Żydami, prawda? No, to wymaga jakiejś zupełnie absurdalnej sytuacji. Ja nie rozumiem, jak to jest możliwe, że Senat Stanów Zjednoczonych, no jakoś tam pokrętnie doczepiony jakiejś innej ustawy, prawda, przyjął tego typu absurdalny akt prawny. I rząd polski powinien jasno powiedzieć, żadnych dyskusji na ten temat nie będzie.
Proszę, panie prezesie, odnieść się do zakazu, jaki wprowadziła Unia Europejska. Mianowicie od 2021 roku będzie zakaz korzystania z plastiku, ze sztućcy plastikowych, z talerzyków plastikowych itd.
No cóż, to jest tak jak z zakazem rozmaitych innych rzeczy. Na przykład zamiast karać za karą śmiercią za zastrzelenie niewinnego obywatela, odbiera się ludziom broń. Zamiast karać za zaśmiecanie, <laughs> zabrania się sprzedaży torebek. Po prostu muszą być właściwe. Jeżeli rządowi bardzo zależy na tym, żeby nie było plastiku, to trzeba uruchomić punkty skupu plastiku i jeżeli ustalimy 10 groszy od torebki plastikowej, to jestem pewien, że natychmiast rzucą się grona ludzi, którzy w tej chwili są bezdomni tam bezrobotni i tak dalej rzucą się, zarobią dziennie tam 70 czy 100 zł, będą zachwyceni, a wszystkie torebki zostaną wyzbierane co do sztuki. I to jest metoda walki z zaśmiecaniem, a nie zakazy używania torebek.
Panie prezesie, proszę powiedzieć, jak to będzie z tym Brexitem? Czy do niego w końcu dojdzie? Czy Wielka Brytania będzie kandydowała w wyborach unijnych? Jak wtedy, jeśli Wielka Brytania wyjdzie z Unii Europejskiej, to co się stanie z mandatami posłów brytyjskich wtedy?
No jeden przypadnie wtedy nam. Proszę Państwa, to jest sytuacja zdumiewająca zupełnie, po prostu zdumiewająca. Otóż parlament brytyjski zrobił już 24 sondażowe głosowania, wszystkie ze sobą sprzeczne. O pierwszej w nocy dzisiaj zrobił głosowanie, w którym jednym głosem przeszła opcja, która pozwala rządowi na przedłużenie negocjacji, ale też nie bardzo wiadomo do jakiego terminu. Nie jest to w tym, to jest powiedziane, bo gdyby ten termin, to pewno by nie było tego jednego głosu więcej. Było niesamowite, że w tych 24 głosowaniach żadna opcja nie uzyskała większości. Żadna. Nastąpiła sytuacja znana z teorii podejmowania decyzji, raz zaobserwowałem ją w Sejmie Polskim, że parlament uchwalił następującą rzecz, uwaga, że lepszy jest Brexit twardy od braku Brexitu, lepszy jest Brexit miękki od Brexitu twardego i lepszy jest brak Brexitu od Brexitu miękkiego, czyli <laughs> ustalił sprzeczność w samą sobie. No ale to jest półdemokracja, więc to jest połączenie potwornej biurokracji unijnej z brytyjską półdemokracją <laughs> spowodowało efekt, że nikt dzisiaj nic nie wie. Nikt nie wie, sama pani premier nie wie, co się stanie. Nikt nie wie w Wielkiej Brytanii, co się stanie. Są różne hipotezy na ten temat. Bardzo różne hipotezy. Najprawdopodobniej odpada wyjście 12 kwietnia, bo gdyby nie ta możliwość przedłużenia, to 12 kwietnia nastąpiłby twardy Brexit, <laughs> chyba że pani May zdążyłaby przeprowadzić ustawę o miękkim Brexicie. Dzisiaj jest który tam czwarty, miałaby jeszcze 8 dni, żeby ustawę o miękkim Brexicie. Otóż najprawdopodobniej nie będzie twardego Brexitu o 12 kwietnia i według wszelkich danych na niebie i ziemi, ponieważ Unia odmówiła już dalszej dyskusji z Brytyjczykami, najprawdopodobniej Brexit nastąpi 22 maja.
Panie prezesie, marszałek Kuchciński na początku tygodnia zakazał Robertowi Winnickiemu zorganizowania konferencji na temat żydowskich roszczeń. Ona odbyła się tutaj na pięknej w siedzibie partii Korwin. Proszę mi powiedzieć, ponieważ pan był posłem na początku lat 90., czy takie rzeczy miały miejsce już wtedy, czy to dopiero teraz takie standardy w polskim parlamencie zaczynają się pojawiać?
Teraz, nawet za komuny nie było takich płotków naokoło Sejmu, jakie są teraz. Jakie są teraz. Obecni rządzący bardziej się boją ludzi niż PZPR-owcy się bali.
Się bali, jak widać. Jak widać i również boją się słów. Z uwagi na to, że co powiedzą tam z zachodu, prawda, jak padną niewłaściwe słowa. Bardziej się boi PiS, bardziej się boi gniewu Żydów, bo one, prawda, są bardzo filosemicka partia. Bardziej się boi gniewu Żydów niż gniewu własnych wyborców. Także mnie zdumiewa ta sytuacja, że można w Sejmie zakazać, ale przypominam, że mnie w Parlamencie Europejskim też zakazywano tam mówić o różnych rzeczach, moim zdaniem zupełnie oczywistych. Także dzisiejsze są takie czasy, że kiedyś to były czasy, proszę Państwa, jak była monarchia austro-węgierska i cenzura tam próbowała coś ocenzurować, to wtedy te ocenzurowane dzieło poseł brał i czytał w parlamencie, nikt mu tego nie mógł zabronić. I potem już jako przeczytane w parlamencie, cenzura nie mogła tego złapać. Dzisiaj nawet w parlamencie nie ma swobody wypowiedzi, jak widać.
Panie prezesie, kandyduje pan w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Proszę powiedzieć naszym widzom, w jakim okręgu, z jakiego miejsca?
Startuję z 10. miejsca na Dolnym Śląsku. Zresztą 3 razy już kandydowałem z Dolnego Śląska. Pierwszy raz dostałem chyba coś 2%, drugi raz 18%. Mam nadzieję, że teraz będzie 28%. Ja mówię o całej liście oczywiście, nie tylko o mojej pozycji. No to bardzo wielu list startuje z 10. miejsca, stało się modne. Stało się modne. Kandyduje pan Jakubiak, startuje z Warszawy z dziesiątki. Sośnierz, przecież Sośnierz, świetny poseł, europoseł, startuje z dziesiątki na Śląsku. Na Śląsku burmistrz Środy Wielkopolskiej startuje z 10. miejsca. Cała kupa ludzi startuje z 10. miejsca, stało się bardzo modne.
Panie prezesie, czy mógłby pan zaprosić wszystkich naszych widzów do tego, żeby w sobotę oglądali na portalach społecznościowych wydarzenie, jakie będzie rozpoczęciem kampanii wyborczej przez Konfederację? Proszę powiedzieć, o jakie tutaj wydarzenie chodzi.
Proszę Państwa, no, konwencja wyborcza, taka już, bo w tej chwili mamy już listy skompletowane, tam jeszcze na 1, 1, 1, 2, 3, 3 miejsca są uzupełniane, ale listy mamy skompletowane, wiemy już kto gdzie kandyduje i to będzie prawdziwe takie otwarcie kampanii, przywitanie liderów ugrupowań, pionowo, poziomo, jedynki, dziesiątki, prawda, wszyscy będą powitani, także zobaczymy, jak to wyjdzie, moim zdaniem bardzo dobrze.
Zapraszamy w takim razie wszystkich na godzinę 12 do tego, żeby także na profilu pana prezesa oglądali transmisję z naszej konwencji. A na końcu najbardziej popularnym tematem teraz w komentarzach pod tym live'em było to, ile łyżeczek cukru pan prezes sobie dosypuje do kawy.
No to są bardzo małe łyżeczki, bardzo małe łyżeczki, to w ogóle nawet nie ma o czym mówić, to właśnie tak jakby nic nie dosypał, to o czym my mówimy.
Dziękujemy bardzo w takim razie za oglądanie.
Dziękuję, kłaniam się.